Cześć. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam nowy serwer Hamachi. P V P. Rejestrację Hamachi klienta znajdziecie w opisie. Gramy w Hunio. Serwer jest stuprocentowo zabezpieczony. Zacznijmy może od sklepu Ninja. Na serwer do zostało dodane bardzo dużo nowych zbroi, broni i tym podobne. Ceny na tym serwerze są bardzo małe, ponieważ jest to serwer P V P. Na start e, dostajemy troszkę za dużo broni, ale to będzie poprawione. O, tak szybko wam pokażę. Naprawdę jest bardzo dużo dodatkowych broni. O, jakieś szkaty. Tutaj jest fang chyba, ale nie wiem, dlaczego nie widać. Coś. No i myślę, że to byłoby na tyle. Zapraszam do grania na serwerze.